Moi drodzy, bo wy jeszcze nie widzieliście nowej fryzury mojego syna. A dzisiaj jest dzień bierzmowania. <laughs> Dzisiaj jest dzień bierzmowania. E, ale nie jest już źle, no. Pokaż się. Przecież już wszyscy widzieli. Przecież już się wszędzie pokazałeś. Teraz tylko w internecie. Już ładnie odrosło, już nie jest sebiksem, tylko jest mniszkiem, także fajnie, yy, fajnie jest obcięty. W sam raz na dzisiejsze bierzmowanie, a zrobił to, wiecie kiedy to zrobił? Zrobił to w dzień komersu, tak, tak, tak zaskoczył mnie. Tak mnie zaskoczył. Pojechał do fryzjera, dałam pieniądze. Miała być wspaniała fryzura, taka nowoczesna. No i jest nowoczesna, nie Antek? Nie, że jest nowoczesna? Pokaż, jak się prezentowałeś chociaż. Co? Ucieka. No i po bierzmowaniu szybciutko, szybciutko wszyscy się rozeszli, no bo to był wieczór, wtorek wieczorem, więc tak średnio z siedzeniem, ale mamy wychodne w sobotę, więc będziemy świętować w sobotę. Dla wszystkich, którzy są ciekawi, imię mojego dziecka, imię mojego syna, wybrał sobie imię Tomasz. Tomasz, e, nawet szybko cała ta ceremonia, wszystko to przeszło dobre półtorej godzinki, więc, e, więc tak, więc bierzmowanie odhaczone. Halo, dzień dobry, ja się na tym vlogu nawet z wami nie przywitałam. Nawet się nie przywitałam, taki chaos trwał po prostu e, przez cały ten tydzień, w ogóle trwa przez cały ten tydzień, bo jest naprawdę sporo rzeczy do, do zrobienia. Jeżeli oglądaliście mój film z planami na czerwiec, to wiecie, że Antoni był do bierzmowania. Było bierzmowanie. Następna impreza to jest zakończenie roku szkolnego. Później w weekend my mamy wielkie, wielkie świętowanie, bo w sobotę właśnie <laughs> świętujemy to bierzmowanie. W niedzielę są urodziny małego bąbelka, a i w niedzielę jest jeszcze odpust u nas na wiosce. Także, także dzieje się cały czas coś, cały czas coś się dzieje, cały czas do załatwienia. Ja jeszcze w międzyczasie miałam lekarza. Miałam wizytę u lekarza w związku z wakacyjną to-do listą, którą publikowałam na moim blogu. Jeżeli jeszcze nie widziałyście, no to linka zostawiam wam na dole w opisie, zobaczcie sobie. Jak co roku publikuję na moim blogu Wakacyjną to-do listę, czyli listę takich rzeczy, które chciałabym zrobić w te wakacje, które mam do zrobienia w te wakacje. No i oczywiście, jako że minął już rok od zeszłorocznych badań, wyskoczyły mi w tym roku oczywiście badania, pełen pakiet do zrobienia sobie, do ogarnięcia. Zresztą jeżeli jesteście ciekawe, no to zajrzyjcie do tej listy, zobaczcie, co tam mamy do zrobienia, jakie mam plany, co bym chciała zrobić, co bym chciała, gdzie bym chciała jechać. A, i chciałabym jechać jeszcze w wiele miejsc, także, nie, także ta lista na blogu się już pojawiła. No, zapraszam Was serdecznie, zobaczcie sobie i czekam też na Wasze mm, plany, e, jakie macie na wakacje, może jakieś macie, co byście chciały zrobić, co nadrobić. Także u mnie na pewno będą badania, u mnie na pewno będzie dentysta, może jakiś weekend się trafi. E, Co jeszcze, co jeszcze? Nie wpisałam sukienkowego lata, nie wpisałam też wyzwania książkowego, bo z książkami całkiem nieźle mi idzie, więc nie traktuję tego jak wyzwania i sukienki też już nie traktuję jako wyzwania, traktuję bardziej jako wyzwanie ubraniowy minimalizm, który właśnie wpisałam na tą, na tą moją listę. Jest już u nas klimatyzacja, to jest ta klimatyzacja z zeszłego roku, e, odpalona w taki sposób, jak możecie zobaczyć, turbo, <laughs> turbo po prostu um, tymczasowo. Tylko tak się da tą klimatyzację zamontować, więc mamy półotwarte okno, rura dopięta um, wyjściowa na ciepłe powietrze. Tutaj jest taki stary, stary ręcznik, e, który um, sprawia taką opcję, no zasłania ten wlot, można powiedzieć, ciepłego powietrza. No a tu jest ta klima, która, którą my mamy postawioną, która nam tu chłodzi powietrze. Naprawdę sprawdza się świetnie, więc jeżeli nie macie opcji zamontowania sobie właśnie takiej klimatyzacji, no, może być takiej normalnej, standardowej, no to polecam też tą mobilną. Schłodzi, schłodzi Wam fajnie pomieszczenie. Tutaj u nas kuchnia jest takim pomieszczeniem, które jest najcieplejsze, nie dość, że się gotuje, no to jeszcze leci komputer cały czas, więc jest naprawdę, naprawdę ciepło, więc ona kosztowała około tysiąca, około tysiaka. My ją stąd zabieramy, wynosimy, pakujemy po prostu jakby na zimę, bo jest niepotrzebna, ale po prostu w te kilka dni, można powiedzieć, gorąca sprawdza się spoko. Kolejny dzień nagrywek za mną, a przede mną <laughs> pierdolnik. Ja tak się na chwileczkę odezwałam, bo stwierdziłam, że zabiorę Was pokazać duże pomidory. Dawno tam nie byłam, w ogóle to nie schodzę na dół zbyt często, ale to powiem Wam wszystko na dole, a ten pierdolnik tu na dole zaraz też Wam pokażę. To jest to właśnie, o czym mówię.
Ni ładu, ni składu. W każdym razie widać, że było nagrywane. Tam, da, dam. Oto tegoroczne pomidorki. To niebieskie to jest na ślimaki, bo już się zaczęły pojawiać. One mają takie trochę poskręcane liście. Nie wiedzieć czemu. Yy, no, jest im tu ciepło po prostu. Są już pierwsze dziwne pomidory. Takie kurczę kwadratowe. To są malinowe bosmany. Te trzy. Oh my god, jakie tu są. A tu co tu siedzi? Biedrona. To są malinowe bosmany. W takich dziwnych, takie kwadratowe. No. Rosną takie kwadratowe. Te trzy i chyba ten jeden były najładniejsze. Tutaj są chyba awizo. Takie okrąglutkie. Awizo, a tu... Patrzcie, co się tu dzieje. To są pomidory koktajlowe, paprykowe, które wysadziliśmy z nasionek z pomidorów z Biedry. Ten nie, ten jest chyba jeszcze właśnie ten awizo, ale te jakoś tak rośnie, jakoś tak rośnie. Po prostu powyciągaliśmy te pesteczki z pomidorów, z tych pomidorów, które mi najbardziej smakują i posadziliśmy. I po prostu posadziliśmy te, które nam smakowały z Biedry. Pokażę wam z bliska, jak to, jak to się prezentuje. Jest duży krzak, a mają rosnąć małe pomidorki. No i niby coś zaczyna rosnąć. Tu będzie taka kiść. Ale to jak się powyciągało.
Yeah, yeah. Yeah, yeah. I'm sorry for what I have put you through. Still have you on my mind, my mind. My focus been drifting away from you.
A to jest różyczka mamuni. Właściwie to trzy. Jedna czerwona. Tak, to jest jedna czerwona. Druga żółta, która już przekwitła.
Której nie dały żyć, te czerwone, które się rozrosły, i fioletowa. Widziałyście kiedyś fioletową? Czy taki róż, taki róż lila. Mało co jej wyszło.
Just wasn't our time, our time. You can say, you can say what you want, but I know you hurt at night. But I tried and I tried and I tried to hold you tight. So I'm here tonight, and I'm giving us one last chance, 'cause I don't wanna lose what we had. 'Cause I'm not feeling right, and I'm tired of this loneliness. Let me prove it, 'cause it's